Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Potem Lewi sprawił dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a była spora liczba celników oraz innych, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie i mówili do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzeba lekarza zdrowym, ale tym, którzy źle się mają. Nie przyszedłem wezwać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? To pytanie zgorszonych faryzeuszy i uczonych w piśmie. Oni spojrzeli na zgromadzonych na uczcie celników jako na grzeszników, bo taki był ich schemat myślenia. Skoro celnik, to na pewno kolaborant, to na pewno człowiek zdolny do korupcji, to po prostu grzesznik. A Jezus patrzy na człowieka inaczej. Spogląda w jego serce. Spojrzał najpierw na Lewiego, a później na pewno z wielką miłością spoglądał na wszystkich zgromadzonych na uczcie, zaproszonych przez nawróconego, powołanego Lewiego. Patrzył w ich serca i oczywiście wiedział, że nie są święci, że potrzebują nawrócenia, uleczenia.
bo On po to przyszedł, by leczyć złamanych na duchu. Nie przyszedł powoływać do nawrócenia sprawiedliwych, bo oni sprawiedliwie postępują. Nawrócenia potrzebują grzesznicy, którzy zagubili się gdzieś na drogach swojego życia. Jezus swoją obecnością pośród celników i grzeszników pokazał, że On przyszedł między innymi też po to, by łamać pewne schematy, przekraczać pewne granice, uczyć człowieka innego spojrzenia na bliźnich. Mamy wiele w Ewangelii zapisanych takich sytuacji, kiedy Jezus przekracza granice ku zgruszeniu innych, poprawnie myślących, ale takimi schematami utartymi. Przykład z uzdrowienia trędowatego, o czym opowiadała nam Ewangelia minionej niedzieli. Każdy, kto spotkał się w owych czasach z trędowatym, musiał go traktować wedle dotychczasowego sposobu oceniania takiego przypadku. Musiał ów człowiek uprzedzać go, że jest trędowaty, krzycząc nieczysty, nieczysty. Musiał mieć rozerwane szaty, włosy w nieładzie, brodę zapuszczoną, bo tak nakazywało prawo mojżeszowe. A Jezus spojrzał na tego trędowatego zupełnie w inny sposób. Łamie dotychczasowy model oceniania człowieka trędowatego. Nie tylko pozwala się jemu, trędowatemu, do siebie zbliżyć, ale sam on dotyka trędowatego i chce, by został oczyszczony, ale później poleca owemu trędowatemu, żeby zachował się tak, jak powinien się zachować zgodnie z przepisami mojżeszowymi po uzdrowieniu z trądu. Inna sytuacja, kiedy Jezus przekracza utarte schematy myślenia, kiedy pewne rzeczy ocenia nie literą, bo tak trzeba, bo tak należy, bo tak napisano, bo tak nakazano, ale patrzy głębiej, czyta ducha wpisanego w takie czy inne zarządzenia czy sposoby myślenia.
Mam na myśli na przykład tę scenę, kiedy Jezus spragniony zasiada przy studni Jakubowej w okolicach miasta Sychar i w pewnym momencie pojawia się kobieta, Samarytanka. Do niej Jezus zwraca się z prośbą, by podała mu kubek wody żywej. Ona była zdumiona z kolei zachowaniem Jezusa. On, mężczyzna, zwraca się do kobiety. To nie mieściło się w jej głowie, bo inny sposób odnoszenia się mężczyzny do kobiety i kobiety do mężczyzny w tamtych czasach obowiązywał. Mało tego, okazuje się, że proszący o wodę jest Żydem. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły relacji między Żydami a Samarytanami. Wystarczy to jedno stwierdzenie świętego Jana opisujące spotkanie, że Żydzi nie utrzymują stosunków z Samarytanami. Spotkanie Jezusa z ową kobietą, która miała bogate doświadczenie życiowe. Jezus patrzy na nią w jej serce, przypomina jej, przypomina jej grzeszne życie, ale daje słowo, słowo nadziei, otuchy. To spotkanie zmieniło jej życie. A co powiedzieć o spotkaniu Jezusa z upadłą niewiastą, którą przychwycono na grzechu, przyprowadzono do Jezusa i oskarżyciele informują Jezusa o tym, co zaszło, pytają, co On by uczynił na ich miejscu, bo oni zgodnie z prawem powinni ją ukamienować. Pamiętamy, jaka była reakcja Jezusa. Owszem, bardzo grzeszyła. Być może zasługiwała aż na to taką bardzo surową karę, bo przecież nie tylko sobie samemu, same, sobie samej szkodziła w perspektywie życia wiecznego, ale także przecież doprowadzała do ruiny swoim postępowaniem tych mężczyzn, które, którzy do niej przychodzili i ich rodziny. Więc bardzo grzeszyła.
Pamiętamy, jak Jezus zareagował i to najważniejsze Jego słowo, które pokazuje, jaki był owoc owego spotkania z kobietą. Ja ciebie nie potępiam, ale idź i nie grzesz więcej. Nie potępił grzechu. Nie potępił kobiety. Potępił jej postępowanie, ale uczynił w ten sposób, że się nawróciła do dotychczasowego sposobu życia. Jezus nie przyszedł znosić prawo i proroków, ale po to przyszedł, aby wypełnić nowym duchem dotychczasowe prawa, które obowiązywały lud Boży Starego Przymierza, po to, by ów lud stał się przygotowany do bycia ludem Nowego Testamentu. Otwartość na Ducha Świętego, który działa i który prowadza człowieka do tego, by z myślenia zawężonego, schematycznego spojrzeć szerzej, pod wpływem pewnej mocy Ducha Świętego, który człowieka otwiera na nowość. Na zakończenie chciałbym przypomnieć słowa, które w uroczystość zesłania Ducha Świętego wypowiedział niegdyś papież Franciszek. Nowość zawsze napełnia nas po trosze lękiem, bo czujemy się bezpieczni, jeśli mamy wszystko pod kontrolą, jeśli to my budujemy, programujemy, planujemy nasze życie według naszych schematów, naszych zabezpieczeń i naszych gustów. Dzieje się tak również w odniesieniu do Boga. Często idziemy, na, idziemy za Nim, przyjmujemy Go, ale tylko do pewnego punktu. Trudno nam powierzyć się Jemu z pełną ufnością, godząc się, aby Duch Święty był tym, który ożywia, prowadzi nasze życie we wszystkich wyborach. Obawiamy się, że Bóg będzie nam kazał przemieniać nasze drogi życia, że każe nam wyjść z naszych dotychczasowych perspektyw, często ograniczonych, zamkniętych, aby otworzyć nam nowe horyzonty. Ale w całej historii zbawienia, kiedy Bóg się objawia, przynosi nowość, przemienia i prosi, ażebyśmy całkowicie Jemu zaufali.
Dajmy się także w naszych czasach prowadzić Duchowi Świętemu. Otwierajmy się na nowe Jego powiewy i światła, które nam pragnie przekazać, by nasze drogi nie były utartymi szlakami, po których tak chodzimy wygodnie, bo nieraz trzeba te utarte szlaki przekroczyć, by coś w naszym życiu zmieniło się, byśmy bardziej otworzyli się na tych, którzy być może tak daleko odeszli od Kościoła, że do nich możemy dotrzeć tylko wówczas, jeśli z Kościoła wyjdziemy. W przenośnym tego słowa znaczeniu, oczywiście. Amen.